Witamy Was wszyscy goście, którzy poświęciliście swój czas zamiast dla rodziny, żeby być wśród nas, żeby być z nami. Witamy wszystkich naszych gości.
Śniadanie wielkanocne to impreza cykliczna Fundacji Chrześcijańskiej Adullam, która od kilku lat odbywa się w Wielką Sobotę w Zespole Szkół Mechaniczno-Elektrycznych imienia Kazimierza Pułaskiego. Organizowana jest z myślą o osobach starszych, samotnych i potrzebujących, przebywających na terenie miasta Częstochowy, znajdujących się w trudnej sytuacji materialnej i bytowej, niezaradnych życiowo i społecznie, bezdomnych i zagrożonych bezdomnością osób uzależnionych. Śniadanie wielkanocne jest wspólnym dziełem wielu organizacji, instytucji i osób prywatnych. Ogrom przedsięwzięcia byłby nie do udźwignięcia przez jednego organizatora. Stąd włączenie się partnerstwa na rzecz aktywności lokalnej Stare Miasto, Nowe Życie.
Za sprawą współpracy między Częstochową, władzami miasta Częstochowy, a organizacjami pozarządowymi organizujemy na przykład śniadania wielkanocne, dzięki czemu te osoby, którymi trzeba się w sposób szczególny zaopiekować, mają ten dzień w roku, kiedy mogą się na chwilę zatrzymać, spędzić ten czas ze znajomymi, z bliskimi, a także przeżyć i oderwać się od tej zwykłej, szarej rzeczywistości, w której się znaleźli. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję i częstochowskim organizacjom pozarządowym, i wielu partnerom, którzy na co dzień wspierają nas w tych naszych działaniach. Dzięki temu możemy po prostu być lepsi i skuteczniejsi.
2 miesiące zajmuje czasu wcześniej w fazie przygotowań. Dotyczy to zarówno dzieci ze świetlicy Życie poza szkołą, również mężczyzn z bezdomności, którzy uczestniczą w realizacji inscenizacji, która jest zawsze tematyczna. Kolejna rzecz to jest szycie czy przygotowanie rekwizytów, w związku z tym to zajmuje dosyć dużo czasu. Kolejna sprawa to jest zaplanowanie tego, co będzie na stołach, co będziemy podawać, co znajdzie się w paczkach. Następnie to rozmowa na temat samego logistycznego rozwiązania tych problemów, które się, wiadomo, w ostatnich dniach, czyli mówiąc już czwartek, piątek, kumulują wszystkie te sprawy związane z dostawami, z produkcją jedzenia, czyli z gotowaniem, z przetwarzaniem, no i następnie pakowaniem, foliowaniem i wkładaniem tego do paczek dla osób, dla których jesteśmy tutaj.
Moi pracownicy angażują się w pomoc. No wiadomo, jeżeli jest partnerstwo, jeżeli jest chęć wielu stron, to możemy potem ogłosić sukces. I ja myślę, że takim sukcesem jest to śniadanie, na które corocznie przychodzi coraz więcej osób i widać tą taką przyjaźń między nimi i bardzo dobrą atmosferę. No właśnie to daje partnerstwo i współpraca.
Podczas śniadania wielkanocnego, w którym w tym roku uczestniczyło blisko 400 osób, najważniejsze jest zrozumienie i otwarcie na drugiego człowieka.
Przede wszystkim to jest osoba, która kocha.
Kochaj to takie bardzo ogólne pojęcie, czyli jest skierowana na człowieka, jest osobą, która chce pomagać, ale jednocześnie też jest wrażliwa na to, że sama chętnie przyjmuje pomoc, bo pamiętajmy, że miłość bliźniego to nie tylko jest dawanie, ale również umiejętność przyjmowania, bo możemy komuś zrobić ogromną przykrość, jeżeli nie przyjmiemy daru.
Przychodzą tu, gdzie jest wiele osób z różnych instytucji, jest pan prezydent, można do niego podejść, można dwa słowa zamienić i to pewnie dla tych ludzi bardzo wiele znaczy. Kontakt z innymi i ta świadomość tego, że są ważni dla nas wszystkich.
Witam Was bardzo serdecznie w tym szczególnym dniu. I oczywiście największe i najserdeczniejsze powitania i brawa należą się naszej Elżbiecie. Witamy Cię, również wiem, dlaczego tutaj jesteśmy.
Uczestnicy spotkania, zaproszeni goście oraz wolontariusze wzięli udział w spotkaniu przez swój charakter niezwykłym.
To, że czasami w życiu człowieka zadzieje się coś, czego nawet nie można nazwać. Czy jest to upadek, w cudzysłowie, czy jest to totalne załamanie spowodowane stratą również bardzo bliskich ludzi i nieumiejętność poradzenia sobie z tym dylematem, z tym wielkim problemem życiowym, powoduje, że człowiek szuka, a jak szuka, czasem błądzi. Ja bardzo błądziłam, ale zawsze szukałam. Dzisiaj czuję się normalnym człowiekiem. Czuję się dobrą żoną, dobrym człowiekiem, bo wkroczyłam do Fundacji Chrześcijańskiej Adullam 13 lat temu. Przyszłam, bo chciałam. Wtedy nie byłam na dnie. Nie byłam. Wtedy przyszłam, bo bardzo tego potrzebowałam. Potrzebowałam coś robić, wykorzystać swój wolny czas.
Celem tegorocznego śniadania wielkanocnego organizowanego przez Fundację Chrześcijańską Adullam przy ogromnym wsparciu ze strony Caritas Archidiecezji Częstochowskiej, Fundacji Świętego Barnaby, Stowarzyszenia Wzajemnej Pomocy Agape było uwrażliwienie na potrzeby drugiego człowieka i wywołanie w nas poczucia jedności.
Aby nasze serce nie zamykało się przed tymi, którzy wyciągają do nas dłoń, a dla tych osób, które korzystają z tego śniadania, to takie poczucie też i bezpieczeństwa, poczucie nadziei, że są obok nich ludzie, którzy chcą im pomóc, ale też wskazanie właśnie na to, by nie trwali w swoich uzależnieniach, zniechęceniach, przeciwnościach, tylko szukali też pomocy.
Osoba bezdomna to tak naprawdę osoba będąca w kryzysie, kryzysie życiowym. Staramy się też podejmować takie działania, choćby jak to śniadanie wielkanocne, gdzie te osoby Odkryją swoją godność, odkryją to, że są ludźmi wartościowymi.
Śniadanie wielkanocne uwrażliwia i buduje uważność na osoby, które żyją obok nas, potrzebujące pomocy, choć nie zawsze o nią proszące, osoby starsze, samotne, chore, niepełnosprawne, niezaradne życiowo, bezdomne i uzależnione.
Jest bardzo istotne to, aby była pobudzana wrażliwość na potrzeby drugiego człowieka, człowieka w kryzysie właśnie, człowieka będącego w potrzebie, w trudnej sytuacji. I stąd nasze organizacje, które starają się tą wrażliwość zachować i też zarażać tą wrażliwością innych mieszkańców miasta Częstochowy.